Z Ewangelii według świętego Mateusza. Tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. W moim domu rodzinnym panowało takie przekonanie, że ktoś z sąsiadów powinien mieć klucze do naszego mieszkania na wypadek tego, że może się wydarzyć jakaś nieprzewidziana sytuacja i wtedy lepiej, że ktoś zaufany właśnie może dostać się do wnętrza. Zresztą dokładnie tak samo jest na przykład na Jasnej Górze. Klucz od mojego pokoju, od mojej celi ma jeszcze jeden z ojców Paulinów na wszelki wypadek. I oczywiste jest to, że kiedy oddaje się klucz do swojego mieszkania komuś drugiemu, to wpierw trzeba tej osobie zaufać. Wybiera się tylko takie osoby, o których się wie, że tej władzy kluczy nie nadużyją. Jezus dziś mówi do Piotra, że jemu, to znaczy Kościołowi, nam, oddaje klucze do Królestwa Niebieskiego, do domu swojego Ojca. Trudno o wyraz większego zaufania, trudno o obraz większej miłości. Mamy klucze do domu Boga w niebie. Tak bardzo nam zaufał, że się tam nie wedrzemy jak złodzieje, że raczej przyjdziemy tam jak przyjaciele. Bardzo poruszające i Bogu dzięki za to, że mamy Piotra, który te klucze dzierży w imieniu nas wszystkich i w którego dłoniach, jak sam Jezus stwierdził, te klucze są bezpieczne. Do zobaczenia jutro.